Dziś zapraszam na film. Będziemy pracować dwoma nożami samoróbkami. To jest nóż samoróbka. Zaraz drugi pokażę. To jest też nóż samoróbka. Oczywiście tylko kupiona płytka. To jest płytka do toczenia aluminium. No, zaczynamy od noża do płytki aluminiowej. No, teraz musimy zmienić na wiertak na wiertło. No i teraz przestawiamy na przecinek. No i będziemy teraz przecinać. Przy przecinaniu oczywiście wolniejsze obroty. Nie docinamy do końca, tylko biorę pilnik trójkątny i robię sobie paski. I możecie zobaczyć, ładna powierzchnia po wierzchu, pomimo że mała tokarka, powierzchnia ładna, po przecięciu bardzo ładnie, mała tokarka i nic nie drży. Wystarczą tylko po prostu dobre narzędzia. Dziękuję.